250 subów zostało do drugiej gry w Jengę. I będzie znowu paralizator. Ręka mi kurwa skacze! Kurwa! Ja!
<laughs> Dostanę ciosa!
Jest! Ja pierdolę!
Mamy to, jest!
<laughs> Nie!
Ta, elegancko.
Ja! O chuj!
Uff. <laughs> Jak się czujesz, stary?
<laughs> No kurwa cykam się typie, że dostanę ciosa paralizatorem, nie?
Widzisz?
Dostanę ciosa paralizatorem. Czekaj, niech zobaczę reakcję na czacie. Zobaczę reakcję.
Już pozamiatane, stary.
Ci tam też można wsunąć.
Chuj.
Tak?
No tak, to tym będzie bardziej.
Cicho, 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 proszę cię, bo się boję, kurwa.
<laughs> Dobra.
Nie z lewej strony.
A z prawej?
Tak.
Ja pierdolę.
Może puść to krzesło metalowe.
Czemu?
Czekaj, żeby ten, odstawimy to na wszelki wypadek, stary.
O, ale dym! Ale dym będzie na TV. Czekaj, bo się wyjebie.
Suba zostawcie za takie akcje.
Ty kolega. Ja pierdolę.
Lecimy. To jest różdżka tibijska.
Ale w rękę czy gdzie?
Na trzy, dobra?
No, no.
Na trzy.
Ale przez spodnie?
Dobra? No.
No, no przez spodnie.
Na trzy.
Cicho, idź stąd, idź stąd, poczekaj, kurwa. Bo ona mnie ten. No.
Na trzy.
Czekaj, kurwa, niżej, niżej.
No będę odliczał. No tutaj, no.
No niżej, czekaj, bo nie będzie widać. O kurwa, jak ja się sikam, typie. Ja pierdolę. Duży mnie, duży mnie. Weź to biurko na chwilę, stary.
Weź do przodu jakoś czy coś. Tak, żeby było widać, no. No siema.
Siema.
<laughs> Co tam?
No dawaj, kurwa, szybciej.
Na trzy?
Nie, tak.
Na trzy.
Kurwa, dawaj.
Dobra. Raz, no liczę.
No raz, dwa, no, no.
Raz. Dwa.
A, kurwa! Ło! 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 Wyłącz te boty, normalnie to spierdalaj. Ja pierdolę. Boli, typie, ty pojebany jesteś. O, ja pierdolę, ty. Kurwa, stary. Ja pierdolę.
No, noga ci taka się zrobiła luźna?
No, tak kurwa, nie wiem co, jakby coś, jakieś sznurki we mnie wchodziły.
Nieźle.
Ja pierdolę. Ej, mam ślad na udzie od tego?
To może zostać, wiesz?
Tak, zostanie ślad?
No.
A będzie teraz? Chuj, pokażę udo.
Nie wiem.
Można udo pokazać na streamie?
Nie wiem, no to może później pokażesz na snapie czy coś.
Ty jesteś pojebany, Adam.
<laughs> Czemu?
Nie wiem. Ale jesteś. Idę się wysikać najpierw. Subujcie, bo zostało 700 do kolejnego paralizatora. Patrzcie, co mnie czeka, nie? Wiesz, jak mnie noga kurwa boli? Ja pierdolę, stresuję się, co mam zrobić? Co mam zrobić, ej? Macie jakieś sposoby na paralizator, żeby... Ty pojebany jesteś, spierdalaj!
No chciałeś zaskoczenia.
No! Dobra, jedziemy gdziekolwiek, tylko w prawą nogę.
Dobra, czekaj, włączone jest. A, czekaj.
Ty kurwo! Kurwo! A kurwa! Pojebało cię, stary.
Aż tak?
No kurwa! Ten duży to ma pierdolnięcie jak tamten dwa razy. Kurwa, jak piecie jebane, no. Aż mnie wyjebało na ziemię.
<laughs> Widziałem. Wow. W sensie, że albo jest kula, albo nie ma kuli.
Chuj, dostanę, to dostanę.
Stary, to wygląda, jakby naprawdę chuchnąć tylko, weź się nie ruszaj, serio.
No, dobra, wezmę elektryka. Boję się, kurwa.
Ale jak ja nawet dołożę klocka, to już to poleci w tą stronę. Serio, muszę wyciągnąć z tej strony. Strategicznie. Nie, stąd nie mogę. No stąd może się uda. Ej, to jest lipa. <laughs> Nie da się tego dotknąć.
Pierdolnie.
Widziałeś?
No.
Się przestawia cała. Weź mi znajdź klocka.
Zawsze możesz się poddać. No nie, nie mogę.
Co ty, ja się nie poddam. Zestraj się, a nie daj się. <laughs> No kurczę. Stąd mogę? Mogę stąd.
No. Ludzie, proszę was w imieniu Rafona, nie pytajcie, co sądzi o akcji z meduzą. No dokładnie, nic nie sądzę. No nie gadaj!
Ja, patrz.
Ole farciarz, kurwa!
Żaden farciarz, stary, patrz, dokładam i to jest gleba.
No to poka. No nie będzie gleby, stary. <laughs> Paralizator! Myślałem, że nigdy nie wygram, kurwa! <laughs> O chuj. Paralizator dla chłopa czeka, nie? Rafon Wani Łokieto, pozdrawiam. Pozdrawiam Samolnika. <laughs> Pozdrawiam Samolnika. No, co tam ciekawego powiesz, stary? Powiedz, jak będziesz gotowy.
Ty no.
Powiedz.
Nigdy nie będę gotowy, stary, na to.
<laughs> Nie, nie.
No.
No ja byłem.
Tak?
No ja byłem. No kurwa, po ptakach, tak? Wystarczy porazić. No widziałeś, że łzy mi nie leciały, ale prawie blisko było. Naprawdę blisko było.
Nie no.
Zostawcie łapkę w górę i subujcie kanał 275 300, czyli brakuje 350, żeby walić dogrywkę i będzie dym. Dobra, gotowy? Zabierz rękę.
<laughs> A! Kurwa mać! Stary, to składa od razu na glebę! Ja pierniczę. O, to masakra jest.
<laughs> O chuj!
Ja.
O chuj! <laughs> O kurwa.
Momentalnie, stary, noga się ugina.
<laughs>
Ja.
O.
Ale piecze.
<laughs>
Piecze, stary. Ja nie wiem, czy ja chcę grać w to jeszcze. Jak ty dostawałeś, to mi się podobało. Teraz mi się już nie podoba to, stary. Wow.
Uuu.
Ty, ta noga jakby z waty teraz.
<laughs>
Ale gleba momentalnie jest. Nie ma szans, żeby stać, stary.
Gramy dalej? 280 subów, gramy dalej.
Pierdziele, ja to...
No, 280 subskrypcji, czerwony guzik wciskajcie. Gramy dalej, ole dym. Powiedz, co czujesz.
Co czuję?
Siema, Rafał, pozdrowisz. Pozdrawiam Marcela, Patryka, Radka i Oskara z Gorc. Pozdrawiam.
Jakby ktoś mi kijem golfowym przywalił, stary, po udzie.
Tak? Piecze?
No.
Ale nie zrobiłem ci długo, nie?
No nie, ale stary, mimo wszystko od razu taka noga.
Zrobiłem ci tak jak ty mi.
No. Od razu noga w tą stronę idzie, stary.
Kurwa. Ale dym, co?
Daj spokój.
Przewincie se streama, zobaczcie na nowo, jak to wyglądało. Co piszą? Meduza nie żyje, mówią. Rafon Luju, bardzo pozytywny strumyk, rób dalej swoje. Dziękuję. Zadzwonimy w tym czasie do Meduzy, zobaczymy, czy żyje.
Dobra, to dawaj, to pogarniamy. Chociaż czekaj. Na tej nodze nie dam rady stać, stary.
2 minuty temu na Facebooku. Siemano chłopaki, solidne łokieto, dodajcie do znajomych. Nie mamy miejsc, Darecki. Halo?
No, co tam?
Mówią, że nie żyjesz ty.
Tak, trzy razy. Jak oni pierdolnięci. Weź tam powiedz przekaż, że są jebnięci.
Ty, a mnie straszą jakąś stronką, chłopie.
Pierdzielę. Stary, weź, <laughs> oni są nienormalni. Uważaj.
Ta? Psychole?
No, uważaj, stary, uważaj.
Ja też psychol.
No ja też, stary, no to walczymy obydwoje wtedy, tak?
Siema, Rafon, zaobserwujesz na inście? Spoko.
Czyli walczymy obydwoje.
Co?
Walczymy obydwoje z nimi?
Z nimi? Znaczy, ja wypowiedziałem się w tej sprawie, że jak ktoś mnie zaczepi, to ja daję odpowiedź.
Ja już nawet nie oglądam, ja tam czekam już na to, ja... No.
Ja pierwszy nic nie zaczynam. Jak ktoś mnie zaczepi, to wtedy jazdę robię, nie?
Ja już nawet jak nie zaczepi, nawet nie tykam gówna, bo śmierdzi. Pierdzielę.
No, ale jak będą cię krzywdzić, to musisz reagować. Jak to tak?
No zareagowałem, to widzisz, jak kurwa internet zareagował.
No, ale chodzi o potężną krzywdę, typu, nie wiem, jakieś poważne rzeczy.
Stary.
Tam jakieś dislike'i, takie rzeczy, to koło chuja mi lata, nie?
No.
Ale emocje, no. My się paralizatorem razimy na streamie.
No widzę, ja widzę, 11 tysięcy masz, nice, ładnie.
Ta, zaraz się wyrazimy dalej.
<laughs> Dobra, to ja sobie poglądam, mordo.
Ja na razie w te gówno nie wbijam, co się dzieje w necie, z daleka się trzymam. Ale i tak będą mnie pewnie podhaczać.
Ja już teraz też, ja już w ogóle nawet nie będę odpowiadał, stary.
Nie no, jak będą mnie zaczepiać, to wbijam na rejon normalnie, bo...
Streamuję, robię swoje.
Ale co masz na myśli mówiąc nie odpowiadam?
No już Nawet nie będę reagował na to, wiesz?
Mhm. A na przykład jak kurwa, nie wiem, dostaniesz kurwa 10 tysięcy dislike'ów pod każdym filmem, to co wtedy robisz?
No to będę się śmiał z tego, że przychodzą nadal do mnie i mi nabijają wyświetlenia.
No w sumie to też. Nie wyobrażam sobie, co oni mogą zrobić takiego, co by mnie zabolało. Chyba nic.
Dobra, stary, będę prowokuj.
No, to trochę dzisiaj psycha siadła, ale przed ziomkami to tak spokój już, wiesz, i sikam na to. To w sumie to, co w necie, to w necie, nie?
Nie no, musieliby mi naprawdę, kurwa, nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wyobrażam, musieliby mi chyba nogę uciąć. Chyba dopiero to by mi, kurwa, coś zrobiło. Bo tak to mam wyjebane.
No, ja już teraz też, także mordo, miłego streama.
No, dzięki.
Ja lecę pooglądać, okej? No, trzymaj się, pozdro.
No, trzymaj się, siema. Dobra, lecimy.
Tak.
Lecimy dalej, jest 200 subów i jest dogrywka. 190 subów i jest dogrywka.
No nie dam rady. O. Nie, to już jest chwila, moment i to pieprznie.
Kinga mówi, po co to robisz? Czemu to robisz? I co?
No jest lipa.
Kurwa! Szmata jebana! Kurwa!
Tak jest! Tak jest! <laughs> Ty, ja nie współczuję ci, stary, no. <laughs> Która teraz noga?
Ta sama.
Ta sama? <laughs> No to pięknie. No szybko teraz poszło, co?
Mm.
No to co?
No będzie dym.
Będzie zadyma.
No.
Weź sobie, nie wiem, napij się kolki jeszcze.
Trzeci raz. Żebyś dostał paralizatorem. Kurwa. Ej, boję się bez kitu.
Gdzie jest ta różdżka?
Tam, tu na biurku.
A, jest, no.
W to samo miejsce będziesz mnie walił?
Nie wiem, jak wolisz.
Nie no, winne. A gdzie jeszcze można?
Tak.
Tu można, nie?
No nie wiem.
Gdzieś.
Żebyś się nie zeszczał.
Kieszeń. Kieszeń. Tu.
No to może być tutaj, no.
Nie no, gdzie chcesz, tylko żebym nie wiedział. Czekaj, muszę się przygotować. Zapierdol gigant chmurę. Pozdrawiam bydlaków. Bez kitu ja se zapalę.
Spierdalaj! Dobra, ile subów do kolejnej gry? 275... Za 150 dogrywka, co? Czy za 200? Za 200!
200.
Za 200, za 200 dogrywka. Czyli będzie 600. 275 600.
Gdzie chcesz?
Czekaj, bo krzesło. Gdzie chcesz? Nie pytaj mnie, tylko wal!
No spoko, dobra.
Bo się boję, ogarnij się. O, kurwa!
Ej, uciekłeś!
No dobra, jeszcze raz. Ty pojebany jesteś.
<laughs> No co?
Wal, no. Kurwa, nie, nie tu, nie tu, nie tu.
No, to gdzie?
No wal, wal! Kurwa!
No daj przyłożyć najpierw.
A, kurwa!
O tak o?
Ty pojebany jesteś!
No normalnie zrobiłem.
Nie ma chuja, typie. Dwa razy dostałem, raz słabiutko, jeszcze dobitkę mi zajebałeś.
No co ja poradzę, nie było uciekać, stary. <laughs>
Noga mi już nie działa, moja noga dzisiaj. Ja pierdolę.
Pałę go. W dupsko mówię.
Ja pierdolę.
<laughs>
Rafon, pamiętasz siwego? Co ruchał Krishnę? Pamiętam. Weź się nie czaj, wyłącz, odłóż to, stary.
No co?
Tylko za konkurencję, nie ma za darmo walenia na pizdę.
No to ja ci nie zrobię za darmo, stary.
Kurwa, mnie boli udo jak chuj. Tu mi zajebał teraz. Wcześniej tu. Ja pierdolę.
I co teraz?
Co?
Co ty robisz? <laughs> Tak nie można, stary. <laughs> Tak nie można, ale jako że przegrałeś tyle razy, to spoko, no.
Co no? Jak nie można? Nie, no można, co nie można? Wszystko można. No co kurwa nie można? Wszystko można. W dzisiejszych czasach wszystko można. Kurwa, stary. I jest klocek, jest. Kurwa. Ustawiłem sobie wieżę, tak? Tu masz do tego prawo.
<laughs> Nie, ja tego nie ogarnę, stary, nawet nie mogę palców zbliżyć, no.
Siemanko!
Czekaj, jeszcze nie.
Mówią, że oszukałem. Chuja, nie oszukałem. Jak mogłem oszukać? Co? To my graliśmy od początku. Każdy trochę czasami podtrzymywał i trzymał poziom wieży. Taka prawda, nie? W którą nogę?
Tutaj.
Gdzie? W jakim miejscu?
Nie wiem, gdzieś tutaj.
Pokaż.
Stary! Jak to napieprza!
Już nie działało praktycznie na ciele, nie było iskier. To bolało w ogóle?
Ta, bo przyłożyłeś cały, stary, mi do nogi i wtedy wcisnąłeś. Ja pierniczę. Ej, serio. Ja nie wiem, na chatę dzisiaj.
Kurwa, co tu się dzieje?
O stary, ja nogi nie czuję.
Nie? Dasz radę wstać?
No, nie wiem, spróbuj.
Kurwa.
Daj spokój, to przejebany pomysł był, stary. Weź.
Brzuch mnie boli ze śmiechu.
Pierdzie, nie gram więcej z tobą w takie gierki.
O chuj.
3-2, tak?
No, 3-2 było.
Ale piecze, stary, serio.
Ja 3 czy 4 dostałem.
3 chyba. Nie. Daj spokój. Spoduba! Weź.
Przecież bym cię nie poraził.
A ja wiem.
No po chuj. Kolo wypadł. Na ziemię za darmo wypadł. Drugi też jest.
Odejdź z tym, stary.
Ten słaby, zobacz.
Spadaj! Nie ma. Odłóż to już.
<laughs> Dobra.
Dobra, stary, ja tu chwilę posiedzę i spierdzielam na chatę.